No siemanko, dzisiaj przetestujemy sobie pierwsze chłodzenie na mojej nowej platformie testowej. A jakie to będzie chłodzenie? Myślę, że propozycja dosyć ciekawa i niespodziewana, ponieważ będzie to Silver Monkey X Frosty Pro. Zapraszam. Jakiś czas temu odezwała się do mnie firma Silver Monkey X z propozycją testów ich najnowszych chłodzeń, czyli Frosty Pro oraz Stormy. Mówię, czemu nie? W sumie testów takich chłodzeń w sieci brakuje, szczególnie na takich kanałach jak mój, czyli dosyć małych, a ceny tych produktów wyglądają naprawdę na bardzo ciekawe. Za ten materiał otrzymam gratyfikację w formie pieniężnej, ale nie jest to reklama. Ten materiał, tak jak każdy inny na moim kanale, jest w 100% niezależny i producent nie miał żadnego wpływu na treść tego materiału. Także zaczynajmy. W opakowaniu oprócz chłodzenia i dwóch wentylatorów znajdziemy zestaw montażowy dla Intela oraz AMD, instrukcję obsługi, pastę termoprzewodzącą, 3 komplety zapinek do wentylatorów, rozgałęźnik typu Y oraz nawet śrubokręt, czyli coś, co znamy z produktów firmy Be Quiet. Frosty Pro to trzecia odsłona chłodzeń z tej serii, bowiem mamy jeszcze wersję bez dopisku Pro oraz Slim z jednym wentylatorem. Jest to chłodzenie dwuwieżowe, ale różni się ono trochę od podobnych chłodzeń tego typu, ponieważ jest dużo mniejsze. I chodzi mi tutaj głównie o szerokość, bo jest to wszystko dostosowane do wentylatorów typu 120 mm. Nie 135, nie 140, tylko 120. I tak naprawdę bliżej temu chłodzeniu jest do takiej Noctuły NHD12L niż NHD15. Obie wieże są symetryczne, z wyraźnym wcięciem na pamięci RAM po obu stronach, na pamięci RAM lub na sekcję zasilania, zależy jak bardzo rozbudowana jest Wasza płyta główna. Finy radiatora są rozmieszczone dosyć gęsto i co ważne, są bardzo dobrej jakości. Nie mamy tutaj wyginania, tak jak to bywa w niektórych chłodzeniach, także naprawdę zaliczam to na bardzo duży plus. Dodatkowo całość jest anodowana na kolor czarny. Po całej długości wież rozmieszczone są ciepłowody i mamy tutaj ich 7 sztuk o średnicy 6 mm. To wszystko jest zakończone bardzo estetycznie na topie. Mamy tutaj imitację szczotkowanego aluminium. Jest to plastik, ale wygląda to bardzo estetycznie. Jak przejdziemy sobie na dół, no to mamy oczywiście podstawę. Jest ona sporych rozmiarów, pokryta warstwą niklu oraz szlifowana centrycznie. Czyli mamy lekkie uwypuklenie na środku I z informacji, które otrzymałem od producenta, wynika to, że jest to dostosowane przede wszystkim do procesorów Intela 12, 13, no i teraz 14 generacji, ale także jest zachowany pewien kompromis pomiędzy starszymi procesorami Intela oraz ogólnie AMD, gdzie te IHS-y mamy trochę prostsze. Trochę wyżej możemy ujrzeć zintegrowany pałąk do montażu wraz ze śrubami. Śruby są na sprężynach i zapewnia to bardzo dobry docisk na procesorze. Chłodzenie wyposażone jest w dwa wentylatory typu 120 mm i mają one nietypową konstrukcję, ponieważ oprócz standardowych 9 łopatek mamy jeszcze 11 rozpórek stojana, które są zorientowane w odwrotnym kierunku do głównych łopatek. Ma to za zadanie kierunkować powietrze do środka, a nie na zewnątrz, dodatkowo zwiększając ciśnienie statyczne. Podobne rozwiązanie możecie zobaczyć w Noctule NF-F12 czy niektórych wentylatorach Corsaira z serii Elite. Sam wentylator jest wykonany dobrze, nie mam żadnych zastrzeżeń. Dodatkowo na rogach mamy podkładki antywibracyjne, przewód jest długi, płaski, 45 cm, oczywiście PWM czteropinowy. No a co do kultury pracy. Tutaj niestety muszę zaznaczyć, że wentylator jest głośny, zobaczycie to na wykresach. No i mamy tutaj łożysko hydrauliczne, które niestety objawia lekkie terkotanie. Nie jest to coś uciążliwego, wiem, że producent jest tego świadomy i coś z tym robi, no ale trzeba to mieć na uwadze, że to lekkie terkotanie występuje. Moje sztuki wentylatorów rozpędzały się maksymalnie do 1450 obrotów na minutę. Na pochwałę zasługuje też montaż chłodzenia, który jest prosty oraz solidny. Na początku musimy przygotować metalowy backplate, jest on zintegrowany z ruchomymi śrubkami. Następnie przykładamy backplate do płyty głównej oraz wkładamy 4 plastikowe dystanse. Nie trzymają one jednak backplate'u, także jak montujecie chłodzenie w obudowie, no to musicie go od drugiej strony przytrzymać. Następnie przykręcamy stelaż wystającą śrubą do góry. Teraz pozostaje nam nałożenie pasty termoprzewodzącej, polecam ją równomiernie rozsmarować, tutaj mi się nie chciało. Przekładamy chłodzenie oraz zaczynamy stopniowo przykręcać je do zestawu montażowego. Co istotne, możemy robić to do oporu, śruba w pewnym momencie się po prostu zablokuje. Chłodzenie jest w pełni kompatybilne ze slotami PCI Express oraz z większością obudów, ponieważ wysokość kulera to zaledwie 154 mm. Frosty Pro z przednim wentylatorem zakrywa nam część slotów na pamięć RAM. Mamy wtedy około 64 mm prześwitu na pamięci, więc jest całkiem nieźle. Zawsze wentylator możemy podnieść do góry. Na początek kilka słów o metodologii testowej. Pojawi się osobny film na ten temat, ale teraz powiem tak na szybko co i jak. Testy wykonuję na procesorze i9 12900K z ramką, tak aby zapobiec wyginaniu się CPU w banana. Używam jednej pasty termoprzewodzącej i jest nią Noctua NTH2, którą rozprowadzam równo po całej powierzchni procesora. Pasta wraz z chłodzeniem jest wygrzewana przez godzinę, tak aby mogła rozprowadzić się dobrze po procesorze oraz chłodzeniu.
Chłodzenia testuję na czterech ustawieniach: 35 dB, 39, 1500 RPM oraz 100% możliwości. Każdy test trwa 15 minut, po czym następuje 10 minut wychłodzenia oraz następny test. Wyciągana jest średnia z trzech przebiegów. Jeśli odchylenie standardowe z prób wynosi więcej niż 0,2, to test jest powtarzany. Do badania temperatury używam trzech termometrów. Dwa oparte na termistorze i z jednego z nich odczytuję temperaturę oraz kolejny termometr to dwie sondy termopary typu K służącej do dodatkowej kontroli temperatury. Zaczynamy od zbiorczego testu dla wszystkich chłodzeń, czyli wydajności przy procesorze 190W. Przy normalizacji na niskim poziomie głośności wynoszącym 35 dB Frosty Pro uplasował się pomiędzy Deepcoolem AK400 a Noctuą NHU12A. Wydajność ta jest zadowalająca, ale dużo lepsze efekty uzyskamy podnosząc trochę obroty, tak aby chłodzenie generowało 39 dB. W takim przypadku zrównujemy się z dużo droższą Noctuą i nawet zbliżamy się do dwuwieżowego Be Quieta Dark Rock Pro 4. Przy stałych obrotach obserwujemy niezły odskok wydajnościowy. Noctua i Be Quiet zostają daleko w tyle i teraz bliżej nam do chłodzeń AIO 240 mm. Niestety to, co rzuca się w oczy, to kiepska kultura pracy. W sumie to najgorsza w zestawieniu. Podobnie jest przy maksymalnych obrotach. Wydajności tutaj nie brakuje, lecz cichej pracy już tak. Teraz przechodzimy do testów na procesorze 160W, który służy głównie do testów chłodzeń powietrznych, aczkolwiek od czasu do czasu będę wrzucał jakieś AIO, żebyście mieli jakiś punkt odniesienia. Sytuacja jest tutaj bardzo podobna. Sporo zyskujemy, zwiększając obroty wentylatora, czyli na 39 dB wydajność jest bardzo dobra. Za to na 35 dB do testowanego coolera zaczyna zbliżać się Fortis 5, który zdecydowanie lepiej radzi sobie na procesorze chłodniejszym. Wydajności na stałych, jak i maksymalnych obrotach utrzymują się na podobnym poziomie co w poprzednich testach. No i teraz czas na krótkie podsumowanie. Zaczniemy sobie od wydajności, no i jak przeanalizujemy sobie wykresy, to rzuca nam się w oczy jedna rzecz. Zyskujemy zdecydowanego boosta na wyższym poziomie normalizacji, czyli 35 dB. Dzieje się tak dlatego, że po pierwsze, wentylator jest głośny, czyli przy 35 dB jego obroty są dosyć niskie, a finy radiatora są rozmieszczone gęsto. Także to będzie wpływało na tą niższą wydajność przy niższych obrotach i tym samym przy niższym poziomie hałasu. Niemniej możemy tutaj mówić o nawet konkurowaniu z Noctuą NHU12A, czyli chłodzeniem topowym, jakby nie patrzeć, w swojej klasie, które jest ponad dwa razy droższe. Dodatkowo Fortis 5. Mamy tutaj odjazd kompletny, a w niektórych przypadkach, pomimo że cena Frosty Pro jest wyższa, w niektórych przypadkach, o tym się dowiecie później, to chłodzenie naprawdę może być nawet konkurencyjne z Fortisem.
Przy maksymalnych obrotach zyskujemy oczywiście bardzo dużo na wydajności, przeganiamy nawet tą Noctuę czy Be Quieta Dark Rock Pro 4, no ale kosztem niestety hałasu, który w tym chłodzeniu jest na dosyć wysokim poziomie. Chłodzenie oprócz wydajności cechuje też bardzo wysoka jakość wykonania oraz estetyka. Dodatkowo przez niewielkie rozmiary zyskujemy dużą kompatybilność z pamięciami RAM. Jedyny minus, jaki tutaj widzę, to wentylator i nie chodzi mi tutaj o taką ogólną głośność, tylko o samo łożysko, które, tak jak wspominałem, da się usłyszeć. Nie jest to żadna tragedia, producent podobno nad tym pracuje, ale no jednak da się to usłyszeć i bardziej bym to porównał do takiego łożyska typu Rifle z Be Quieta Pure Wings czy Fractala Aspect 12. Przejdźmy do ceny. W sklepie x-kom, bo tylko tam możecie to chłodzenie kupić, Frosty Pro znajdziecie za 289 zł. Jest to cena atrakcyjna, biorąc pod uwagę jakość wykonania i wydajność, ale zauważyłem, że to chłodzenie da się na promkach wyrwać za nieco ponad 200 zł. Nieco ponad 200 zł to jest cena wręcz fenomenalna i trudno mi znaleźć tutaj w tej chwili konkurenta, bo na przykład Fortis 5 Dual Fan, który kosztuje podobne pieniądze, jest gorzej wykonany i ma niższą wydajność. No i tutaj możemy przejść chyba do takiej niespodzianki i przyjemniejszej części odcinka, ponieważ mam dla Was kod rabatowy. Kod rabatowy do sklepu x-kom, dzięki któremu kupicie Frosty Pro za 209 zł. Kod dotyczy kilkudziesięciu sztuk, także jak chcecie kupić to chłodzenie, no to ten kod po prostu może w pewnym momencie przestać działać, także radzę się spieszyć. No i naprawdę polecam. Polecam, bo za tą kasę naprawdę wątpię, żebyście znaleźli jakieś wydajniejsze i lepiej wykonane chłodzenie. No i tak podsumowując, szczerze nie spodziewałem się, że chłodzenie od Silver Monkey wywrze na mnie tak duże wrażenie. Naprawdę się nie spodziewałem i naprawdę jakość wykonania czy wydajność, sama wydajność jest tutaj po prostu bardzo dobra. I chłodzenie otrzymuje ode mnie rekomendację zakupu, bo jak takiej rekomendacji po prostu tutaj nie przyznać. W testach mam jeszcze Silver Monkey X Stormy. Wypada też bardzo fajnie, ale to zobaczycie po prostu w kolejnych filmach, także polecam śledzić mój kanał. A to wszystko ode mnie na dzisiaj. Do następnych filmów. Na razie, cześć!